Tak szybciutko wracając do rozmowy o zakładaniu firmy. W Nowym Jorku mamy w sumie trzy różne takie firmy. Jest L L C, a po polsku to by było...
Mhm. L L C to byłby odpowiednik spółki z o o, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Ok. I to so, nie ma akcji w tej firmie.
Mhm.
Potem jest corporation, to to są akcje związane z tą firmą.
Mhm. Mhm. Czyli spółka akcyjna nasza, taka.
Spółka S A, tak.
Tak.
I potem jest e, trzecia typ firmy L, L P, Limited Liability Partnership, co jest podobne do L L C.
Mhm. Mhm. No bo tak, w Polsce te, te wszystkie rodzaje spółek mają taką wspólną zasadę, że są podobnie opodatkowane. Znaczy, te spółki, w których jest podział, tak zwane spółki kapitałowe to u nas nazywamy, gdzie jest rozdzielony majątek prywatny od spółki i kiedy, gdzie wspólnik nie odpowiada za jakieś, jeżeli na przykład jest budowa, budowa to spółka, budowa, ktoś tam zginął na tej budowie, to odpowiada tylko za to spółka.
Mhm.
To w takich spółkach mamy to podwójne opodatkowanie. A jeżeli jako wspólnik odpowiadam za długi spółki, bo są takie spółki, to wtedy jest jeden podatek wspólny.
Tak. W sumie te podatkowanie, to tak jak mówiłem, że większość tych małych firmów, gdzie są akcjonariusze tam poniżej tych osiemdziesięciu albo stu, nie pamiętam dokładnie, albo L L Cs małe, gdzie tam powiedzmy dwadzieścia trzydzieści osób, to ten podatek przechodzi na prywatne, nie ma tego podwójnego opodatkowania.
Mhm.
W, w taki sposób można zrobić. A to, co Rafał nadmienił, że partnership, taki związek bez ograniczenia uh, liability, bez ograniczenia odpowiedzialności, większość ludzi tego nie robi, bo to nie ma sensu.
Mhm. Odpowiedzialny. No to, no to dlatego tak jest chyba podobnie jak w Polsce, że królują właściwie dwie jakby formy firmy się prowadzi albo jednoosobową i czasami to mogą być bardzo duże firmy, które są jednoosobowymi przedsiębiorcami i to są w urzędzie miasta zgłoszeni, oni tam mają, płacą swoje podatki i tak dalej i oni ponoszą pełną odpowiedzialność.
Tak.
Że był taki w Polsce była taka firma Atlas, która robiła kleje, glazury, takie rzeczy. To była korporacja międzynarodowa, bo oni na cały świat handlowali i to była działalność jednoosobowa swego czasu. I później jest druga, to jest ta spółka z o o, a już spółki akcyjne to są już korporacje. Jest jeszcze dużo innych spółek, gdzie ta odpowiedzialność właśnie jest tego wspólnika za, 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 za sprawy firmowe i one to się, <laughs> że tak powiem, nie sprzedają w ogóle, bo, bo to bez sensu.
Tak, tym bardziej w Stanach Zjednoczonych, gdzie wszyscy sądzą o wszystkich za, za nic prawie, można powiedzieć.
No właśnie, to jest w ogóle taki inny temat troszeczkę, ale jak przyglądałem, jak próbowałem z tobą nawiązać kontakt i szukałem właśnie kogoś, z kim można porozmawiać na te tematy, to widziałem, że specjalizacja większości adwokatów Oscyluje wokół wypadków.
Tak.
Wypadków.
Wypadków, ponieważ tam są duże pieniądze.
Mhm.
Wypadki na budowie, tym bardziej miliony mówimy.
Mhm.
Osoba spadnie z drabiny na budowie, zależy, co się wydarzy, milion, dziesięć, dwadzieścia, sto nawet może być.
Mhm.
Tak.
U nas ten rynek odszkodowań je, biją się bardzo polskie kancelarie od, od odszkodowania, ale myśmy na przykład wygrali jedno z takich większych odszkodowań jakby za jakiś taki wypadek pojedynczy.
<laughs> Żeby...
To to było z, z, kolizja samochodowa, w wyniku której ten, jakby nasz klient był, jest w stanie takim wegetatywnym.
Rozumiem.
To on uzyskał tam bez odsetek, bo to sprawa długo trwała, nie pamiętam teraz dokładnie, około półtorej miliona za stan wegetatywny. To myślę, że tu w Stanach Zjednoczonych za...
Mhm. Półtora, w Stanach coś takiego, też zależy, czy jest ubezpieczenie z tyłu i ile te ubezpieczenie było pokrycie.
Mhm. Nie, to tylko od sprawcy jakby za, za wypadek. On nie miał żadnego prywatnego ubezpieczenia w Polsce, to właściwie nie istnieje, więc...
Okej. Okej. Um, tutaj on by dostał miliony, ale też zależy gdzie, na przykład tutaj w naszym powiecie w Suffolk ławnicy są dosyć skąpe, za dużo nie wydawają. Na Manhattanie, czy na Brooklynie, czy na Bronxie miliony.
Mhm. A sąd się wybiera według miejsca zdarzenia, czy
Miejsce wydarzenia lub gdzie osoba mieszka. Musi być jakieś powód.
ten, który zakłada sprawę?
Tak, albo ten, albo gdzie osoba, gdzie ten pozwany też mieszka.
No, mhm. Sprawca. Mhm, mhm.
To,
Czyli jeżeli sprawca to korporacja z, do, z Manhattanu, to trzeba.
to tak, można do Manhattanu, tak.
Tak, to, no, to u nas nie ma aż takiej.
I tylko wracając na ten temat, te spółki, jedna ciekawsza rzecz taka jest, mała nuans, że każda firma, mimo wszystko, że jest to ochrona prywatna, jak są pracownicy i pracownicy nie są płacone, to pracownicy mogą sądzić akcjonariuszów prywatnie za wypłatę.
Mhm. Ale to rozumiem, takie prawo mają tylko pracownicy, tak?
Tylko pracownicy, tak.
Mhm.
I
Znaczy w Polsce jest... Y, wspólników nie wolno dotykać. To jest taka jest zasada, że wspólnicy akcjonariuszy są, nie odpowiadają finansowo za nic. Można y, prywatnie dochodzić y, jakiegoś odszkodowania, czy za niezapłacone na przykład y, wynagrodzenie od członków zarządu, y, czyli od y, executive.
mhm. Tutaj executive, od prezydenta, wiceprezydenta i tak dalej.
Tak, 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 tak.
A tutaj w Stanach akcjonariusze na te małe firmy, co rozmawiamy, mogą być sądzone, te dziesięć największych akcjonariuszy.
Może jakby odpowiada za...
Odpowiada za...
Mhm. A to jest tak, że najpierw trzeba spróbować odzyskać pieniądze od spółki, a, a dopiero do nich można dojść, czy można od razu na przykład iść do akcjonariuszy?
Tak. Można, można od razu pójść.
Mhm.
Tak.
No, ale to tylko za wynagrodzenia.
Za wynagrodzenie, tak, tak.
No to, ale to jest uczciwe wynagrodzenie, trzeba płacić.
Tak, tak.
<laughs> Coś ważnego jeszcze o działalności gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, w spółkach. Ciężko jest założyć, na przykład wystartować na giełdzie, takie rzeczy.
Na giełdzie to są adwokaci, którzy tylko i wyłącznie się spac w tej dziedzinie, tak.
Mhm. Się w tym specjalizują. A jeżeli chodzi o licencję na przykład, bo słyszałem, że, że w Stanach Zjednoczonych, to znaczy w ogóle jak to wygląda, jeśli chodzi o kryptowaluty, giełda kryptowalut, czy to jest twój obszar działalności?
Kryptowaluta nie, to bardziej moja siostra Natalia tym się zajmuje.
Nie. Okej, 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 okej.